Czy wiesz, że w historii istniał władca tak przerażający, że trudno to sobie wyobrazić? Otworzył publiczne burdele we własnych pałacach i zmuszał żony rzymskich arystokratów, by stawały się jego konkubinami. A co jeszcze bardziej szokujące, płacił mężczyznom za to, by spędzali noc z cudzymi żonami. Tym człowiekiem był Gajusz Cezar Germanik, znany światu jako Kaligula. Początkowo był ulubieńcem ludu, lecz ciężka choroba całkowicie go odmieniła. Od tego momentu rządził jak prawdziwy koszmar, popadając w obłęd. Stał się niezwykle bliski ze swoimi siostrami, a nawet wydawał rozkazy zabijania krewnych wraz z dziećmi. Uczynił swojego konia senatorem i planował mianować go konsulem. Na wystawnych ucztach żona senatora musiała stawać się jego rozrywką. Torturował i zabijał, wybierając przypadkowych widzów, by posłać ich na śmierć. Gdy brakowało katów, sam stawał się katem. Kaligula ogłosił się Bogiem, stawiał własne posągi w świątyniach i karał śmiercią tych, którzy odmawiali oddawania mu czci. Nawet jego osobista gwardia nie wytrzymała i w końcu uknuła spisek. W czterdziestym pierwszym roku naszej ery Kaligula został zamordowany w podziemnym przejściu. Próbował krzyczeć, ale poderżnięto mu gardło. Według oficjalnych źródeł zadano mu ponad trzydzieści śmiertelnych ran, a według plotek ponad sto. Po jego śmierci Rzymianie gorączkowo starali się wymazać jego imię i zniszczyć wszystkie posągi oraz wizerunki. Nie tylko umarł, został celowo łajmazejni z historii i na zawsze pozostał symbolem ciemności.